Dzień dobry wszystkim, witamy na kolejnym odcinku.
Siemanko.
I dzisiaj wymyśliłam taką małą bitwę. Będziemy sobie walczyć o playbooka z numerkiem 10, a będziemy drapać ja megalinię 14, a Szymon megalinię trójeczkę. Kto wydrapie więcej, ten będzie miał przyjemność zdrapać tego playbooka.
Zabieram moja.
Zabiorę go na bok. I ja zacznę od mojej 14. Robię szybkie przyspieszenie i lecimy, bo są nieprzygotowane. Więc...
Przybliżenie.
Co?
Przybliżenie, nie przyspieszenie.
Powiedziałam przyspieszenie?
Będziesz szybciej drapać?
<laughs> Tak, zrobię <laughs> przybliżenie, no przejęzyczyłam się.
To dawaj, chcę to zobaczyć.
Kości żółw. I tak, tu mamy żółwia. I co? Zaczęło się ładnie. O! Kości i żółw. Teraz tutaj kości i żółw w jednej linii. I na dole już nie ma nic. No dobra. Ciekawe, kto wygra. A może nikt nie wygra. Znowu będzie papier, kamień, nożyce.
No, będzie remis.
<laughs> Piłka, kłódka. Piłka, kłódka. Jest kłódka. Tutaj nic. Tu też nic. Tu mamy kolejną kłódkę. A gdzie piłki? Halo, halo. Nie dali nam piłek.
Nie ma.
Same kłódki. Dobra, co dalej? Wiśnie i pierścionek. O, pierścioneczek jest. O, patrz, to są też wiśnie. Kolejny pierścionek. Tutaj jeszcze jeden. O, drugi. Pilnujesz mnie?
Mhm.
Okej. Czemu ja tak pod kątem jeżdżę tą zdrapką? Ty mi powiedz.
Nie wiem, ważne, że widać.
Każdy pewnie głowę przechyla w bok. <laughs> Pierścionki są. Tu o, wisienki dwa razy. A na dole
Jest.
wiśnie i wiśnie. No i dobra, ładnie teraz poszło. Oj, czekaj, coś tu mnie. Motyl i tęcza. Motyl i tęcza. Czy coś takiego tu było? Bo ja nie kojarzę. Słońca dużo, ale tęczy nie widzę. Widziałeś coś czy nie?
Mm.
No to następne arbuz i klucz. Jest klucz.
Tu patrz, w jednej linii. Tu arbuz. Kolejny klucz. I na dole też klucz. Dobra. Dalej moneta i popcorn. Ok, popcorn jest. Tutaj monetka. Tu kolejna. Co to tam stuka?
Nie wiem.
Lolek psoci. I tu jeszcze monety. Dobra. Chyba nic nie pominęłam. To teraz zegar i foto. Dobra, foto jest. Tutaj zegar. No i wszystko. Nie ma więcej, pojedynczo. No dobra, to teraz pióro i szminka. Dobra, szminka jest. Piórko chyba też było. Albo tu mi się coś pomyliło. Może z liściem. Piórko i szminka. To jest szminka.
Jest piórko.
A, czyli nie pomyliłam się. O, jest. Widzisz, było tylko jedno, a wyhaczyłam. Dobra. Co teraz? Rower i dzwon. Okej. Rower i dzwon. Jest rower. <laughs> O, tu są dwa dzwonki.
I znowu dwa dzwonki.
No. Dobra. No to kolejne dwa. Klapki i diament. O, zobacz. Tu już pojedynczo tylko. Diamenty są. Oj, tu gwiazda. Klapki i diament. Tu kolejne.
No i klapki są.
O! Są i klapki. I to wszystko. Nie ma nic więcej. Dobra. Winogrono i podkowa. Winogrono i podkowa. Kojarzysz? Bo ja tak średnio.
Coś chyba było.
No właśnie, chyba nie.
Nie ma. Pusty przelot.
Dobra. No to teraz naszyjnik i biedronka. Naszyjnik i biedronka. O, patrz, słońce jakby dali, no. To by było ciekawie. Tu biedronka. Tutaj z naszyjnikiem. Tu kolejna. No i wszystko. Dobra.
Ostatnie 4.
No. Łódź i lody. No dobra. O, czekaj, muszę wyczyścić ten drapak i lecimy. Łódź i lody. Dobra, lody są. Tu kolejne lody. No ale teraz łódki nie dali. No to co? Ale patrz, jak w ogóle tak na górze średnio się tworzyło, nie?
No.
Liść, ananas.
Ananas.
O, to były te symbole, były, ale nie wiem, czy coś dadzą. Wygląda trochę kiepsko. Liść, ananas. No i teraz zobacz, ile drapania, ale i tak poblokowane wszędzie. Tutaj. No wszędzie czegoś brakuje. I tu ananasy. No i co? Linii nie ma.
Bonusik.
Szansa w bonusie.
Bonusik.
Okej.
Dawaj dolarka. A, lustro.
Oj, i lustro. Uuu, to.
Stówka. Leć po kontrolnych.
Pusto. Dobra.
Teraz zabieraj swojego pustaka.
Okej, jeszcze posprzątam tobie. Zabieram pustaka.
A ja wjeżdżam z megaliniami. Jaki mam numerek?
Z trójeczką.
Trójeczka. No to co? Lecimy. Dobra, widać, widać.
No.
I co mamy? Łódkę i monetę. Łódka i moneta.
Tu masz przynajmniej.
Dobrze, dobrze, ja wszystko widzę. Łódź i moneta. O, mamy monetę. Może nic nie widzę. O, to jest i moneta. O, i łódka.
Coś ty dzisiaj mało rozmowny?
No, jakoś tak.
Co tak mało gadasz dzisiaj?
Skupiam się na zdrapce, żeby nic nie pominąć. Zegar wiśnie. Tu nie mamy, tu nie mamy. Zegar i wiśnie. Dobra, tu widzę wisienki. Wisienki, wisienki, wisienki.
Jeszcze są wisienki.
A, widzę, widzę.
Ale zegarka nie dali.
I co? Jeszcze ostatnia wisienka. Zegarka brak. To lecimy dalej.
O matko.
No cóż. Klucz i prezent. To chyba dobrze nie świadczy ta literka.
To ja jej kompletnie nie kojarzę z Megalinią.
Klucz i prezent. Ja też nie.
M. Czy w ogóle jest taka na jakąś wygraną?
Klucz.
A wiesz, że z ciekawości sprawdzę?
Prezent.
Ty drap, a ja idę po telefon.
No dobra. No to ty będziesz już wiedzieć. Przecież wy tak nie sprawdzajcie.
Ja jestem ciekawa, czy jest w ogóle taka kontrolna na jakąś wygraną.
No drapaczek mi się omsknął. Dobra, jeszcze tu mamy prezencik. Lecimy dalej.
Jest!
Tak?
No.
No dobra. To jeszcze może jakieś tam szanse są. Motyl tęcza. Motyl tęcza. Ciekawe na ile.
Nie powiem. Bo jak utworzy ci się może linia, albo kilka, no to mam ci już zaspoilerować na początku, ile tam masz?
To co, będziesz skakać z radości? A, no dobra. Motyl tęcza.
Chociaż ty mi niespodziankę wróć.
Czekaj, bo tu tęczę drapie.
No.
Gdzie mam daleko wracać?
Nie, na pomarańczową.
A, widzę tęczę. Dobra. Motyl tęcza. Ale tej tęczy trochę dali.
No.
Tutaj.
No ale motyle to gdzieś chyba odleciały.
No. Dobra. Lecimy dalej. Lody i cytryna. Lody i cytryna. Ale skupiam się strasznie. Lody, cytryna.
No to dobrze, skupiaj się, skupiaj.
Nie chcę wam nic pominąć. Ej, co jest?
I nic nie pominiesz, bo nic nie ma.
Pusty przelot.
<laughs> No. A nie, stop!
No.
Wróć, widzę. Lody, patrz. W samym rogu siedzą.
A, widzisz? Dobrze, że wyhaczyłaś.
Dobra.
<clears throat> Dobra.
Znajdzie się zawsze.
Biedronka i rower. Biedronka i rower. To arbuz.
Kropki. Jest rowerek, no. O, i Biedronka jest. I pojedynczo. Ale były.
Były, były.
Piłka i podkowa. Piłka i podkowa. No co jest z tymi symbolami?
No właśnie, ja nie wiem, też nie widzę.
Piłka i podkowa.
Jest piłka.
No jest, no.
I tylko jedno.
Niestety. Lecimy dalej. Foto i pierścionek. Foto i pierścionek. Mamy foto. Pierścionek. <clears throat> Jeszcze nie byłem tam.
O, może do zielonej lecisz.
Nie.
Jak nie byłeś, jak foto tu drapałeś?
No tak, no ale cofnąłem się na pierścionek przecież.
<laughs>
Foto i to diament? Nie, nie, nie. O, jak pierścionki. O, patrz, jeden i drugi. Ale strasznie wolno to drapię. Co nie?
Temu chcę ci pomagać, to ty burczysz tu do mnie.
Klapki, arbuz. Bo już się stało, co się stało, już tego się nie odwidzi. Klapki, arbuz. Dobra, arbuza mamy. Tu też. Ja zawsze jak polecę po kontrolnej, to już później tak...
No to nie leć.
No ale też przecież specjalnie tego nie robię.
Albo drap takim ciup, ciup, ciup. No ja wiem, no. Ale to nie znaczy, że musisz siedzieć później takim wąsami. Poza tym mówię ci, że jest wygrana na taką kontrolę.
Zły na siebie.
Więc to nie jest tak, że takich kontrolnych w ogóle nie ma i mało prawdopodobne, że będziesz miał trzy różne i gówno. Jest szansa, że trafisz tu wygraną. Nie jest jakaś ogromna.
Tak? O, już myślałem, że jakaś z kosmosu.
Jest. Nie.
Już spoilerujesz, spoilerujesz. Dobrze, zaraz się wygadasz.
Powyżej tysiaka wygrane mają różne kontrolne, więc to jesteś poniżej.
Mhm. Kłódka, diament. Kłódeczka jest, diamencik również. Tu dwa diamenciki. No, coś się otwiera.
Patrz, co znalazłam.
Wiśnie.
Mhm.
Faktycznie.
I to patrz z początku.
Jak ty pilnujesz?
Mhm. Jak zwykle wina tego, co pilnuję. Nie tego, co drapie.
<laughs> Diament, kłódka. No, coś tam się otwiera, otwiera.
Jeszcze masz kłódkę.
Strapeczka.
No.
Patrzmy dalej. Diament, kłódka. Mamy tu kłódeczkę.
A tu masz diament kłódkę.
No, coraz lepiej wygląda. Jeszcze w zielonym miałeś krótkę jak coś.
No tak skacze strasznie, nie wiem czemu.
Dobra. Jeszcze 8 symboli. Naszyjnik, winogrono.
Naszyjnik winogrono. No to sprawdzamy. Naszyjnik, winogrono. Pusty przelot.
Nie, będzie naszyjnik.
No. I co? Tyle.
Jeden. Jeden mi starczy.
Flaming auto. Flaming auto. Auto mamy. <laughs> Tyle.
No.
Dwa następne. Korona i słońce. Korona i słońce.
Były.
Słońce jest. I kolejne. Oj, mamy koronę. O, i na samym dole się schowała. No i co? Ostatnie.
Ostatnie. Serce i liść.
Liść.
No zobaczymy.
Serce jest standardowo blokuje. Tu tak samo. Tu to samo. Serce, liść.
A liścia chyba w ogóle nie ma, patrz. Nic nie pogubiłeś chociaż.
To było na tyle. Bonusik.
Lustro. Ej, też lustro.
Też lustro. Ja miałem 6 dyszek.
Dobra, sprawdź tu M, czy ma.
Tu widziałem drugą. OML.
O, to ja nie widziałam.
Pustaczek.
Co, dwie są puste.
No niestety.
Weź troszkę oddal to. Ale to jak gramy o playbooka? W papier, kamień, nożyce?
Znowu?
No chyba tak.
No dobra. To oddaliłaś, oddaliłaś.
Oddaliłam.
Rączki szykujemy.
Do jednego, tak?
Jak robimy? Do jednego?
No.
Dobra. 3, 4.
4. O, znowu, a wiesz, że było wtedy graliśmy w papier, kamień, nożyce, była ta sama sytuacja.
Przegrałem. Tak?
Tak. Ty wziąłeś kamień, a ja papier.
No.
I dzięki temu wygrałam. No dobra, no to ja zdrapię. Chcesz, to możemy się podzielić.
Nie, drap, drap.
Dobra, to ja lecę z playbookiem. Trochę tu przybliżymy. O, oczywiście z dziesiąteczku, tak jak mówiłam. No i co? Uratuje on tu odcinek, czy nie? Jak myślisz?
Musi.
Będzie to, czy nie będzie? Dobra, szukamy. 20, 9, 32 i 33. I co tu mamy? 11, 26, 13, 19 i o, 34 blisko. Dobra. 31, znowu blisko. 8, patrz, każdą po kolei, to.
Opoki same, no.
22, 2. Patrz, jest siódemka.
Siódemka.
Widzisz, ty pytałeś, o, że jak są boki, to chyba nie za dobrze. Widzisz, nie ma reguły, nie ma reguły.
A, weszła siódemeczka. A co siódemka robi? Kwotę po prostu, tak?
Nic, po prostu, no. Ale fajnie.
Dobra, czyli zwrotę już mamy.
A już mi lżej, no. Nie będzie pusty odcinek.
Ale czy będzie coś więcej?
Nie będzie pusty odcinek. A w ogóle wkład to ja nie mówiłam, to jest 70 zł dzisiaj.
No, patrz, druga siódemka.
O, jest siódemka. Czyli już mamy dwie wygrane.
Mhm.
Okej. Trzecia wygrana.
Trzecia. Ostro, ostro.
O, już nagle się rozkręcił, patrz.
No.
<laughs> Się rozgadał, bo już coś się dzieje. O, dobra, czyli mamy na razie trzy wygrane.
Mhm.
No to lecimy do szmaragdowej. No i szukamy trzech siódemek.
Może w końcu znajdziemy te trzy siódemki.
No.
Wiecznie tylko dwie. No, dwie.
Dobra.
Dawaj. Dwie. Aj, blisko, blisko.
No.
Jedna.
I tylko jedna.
I tylko jedna.
A co to jest?
Dawaj, gra czwarta.
Garnek taki? Nie kojarzę go.
Raz i tylko raz.
Mhm.
No, sprzątaj, sprzątaj.
No bo tu dużo się zbiera.
Raz, dwa, koniec.
No, przedostatnia.
Raz, dwa. No zawsze te dwa i już takie emocje i koniec. Raz. No i koniec.
No i raz. <laughs> Dobra. To tu standardowo siódemek nie mieliśmy.
Dobra.
No to może jakąś tutaj parkę trafimy. Złoto i korona. Pierścionek i perła. O, jest.
O, mamy.
Mamy dwie monety.
To czwarta wygrana.
Tak jest. Czwarta wygrana. I co dalej? Lustro, worek. Portfel, złoto.
Ciekawe, co ten pledzik przyniesie. Czy będzie zwrocik, czy coś więcej?
Worek, zegarek. No właśnie, nie wiadomo. Kufer, pierścionek. Nigdy nie wiadomo, co jest pod warstwą ścieralną. Portfel i korona. No dobra, to jest czwarta, tak? Wygrana.
Tak jest.
Dobra.
Lecimy dalej.
Teraz topazowa. No i szukamy trzy identyczne symbole bądź trzy siódemki. I co tu mamy? No, różne.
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 A nie, czekaj, dwa prezenty, no. <laughs> Tutaj różne.
Nie ma trzech.
No, coś nie idzie. O, mamy.
Są trzy.
Dobra, to jest piąta, dobra.
Piąta.
5 wygranych jak na razie. O, i szósta.
Szósta.
Ciekawe, czy po dyszce, czy po piątce będzie. A może zaraz będzie więcej jeszcze wygranych.
Mhm.
Nie wiadomo. Oj, tutaj nie ma.
Tutaj nie ma. I tutaj też nie ma.
Nie ma.
No dobra.
Dobra, ostatnia lecisz.
No to patrzymy, jaki tu symbol wygrywa. I mamy portfel. No. I
Mamy portfel, siódma.
czyli jest więcej niż zwrot. A chciałam powiedzieć, o ciekawe, czy Playbook nam trochę uzupełni portfel dzisiaj.
Tak. No, chyba tak.
<laughs> I mamy portfel. No i elegancko.
Szukaj dalej. Pierścionek. Drugi portfel.
Kolejny, kolejny.
Ósma.
Dobra. Patrz, jak w jednej linii, nie?
Dziewiąta. No.
Dobrze. Się boję, żeby nie zdrapać, co jest pod spodem.
No.
<laughs> Oj, i tu zepsuli. No mogło być tak ładnie, nie?
<laughs> I tu masz dziesiąta.
Ale bym zdjęcie zrobiła. O, ale tu dali, no ale mogli tu. <laughs> 10 wygranych, no dobra.
No.
Nieźle. O, 2 razy 9 tysięcy. No i tyle.
No i tu pusto.
Dobra, ale mamy 10 wygranych, kurde.
To leci od początku. Tak.
Ale fajnie.
Ciekawe, co to przyniesie.
Ale fajnie. Patrz, strzał w dziesiątkę i 10 wygranych. To się nazywa strzał w dziesiątkę. Dobra. Sprawdzamy, no.
Dyszka.
10. Dobra. 20.
20.
Ja chyba wiem, co tu będzie.
Nie wiem. 30.
30.
Już jaka podrajcowana.
Teraz tutaj.
40.
40. Tu już więcej nic nie było.
Nie, nie, nie.
Tu mieliśmy złoto. 50.
50. Szminki.
60.
60. No i portfele. 70, 80, 90.
70, 80, 90 i 100!
Stuwa. Brawo!
Ale super! Widzisz? Playbook potrafi zaskoczyć.
PPP.
Ale elegancko, fajnie, mega fajnie, nie? Ale uratowany odcinek.
No.
A ja już się zmartwiłam, bo tak myślę na 70 zł, no tak.
No, te linie były puste.
Tak, ale nagroda w rywalizacji była piękna. Playbooczek, który skrywał aż stówkę. Pięknie.
No, no.
Super. Mega się cieszę. Będzie na wymiankę. Idziemy po jeszcze jakieś playbooki. <laughs> Bo już to jest ostatni, więcej nie mamy.
No.
Musimy się zaopatrzyć w playbooki. No i jeszcze jakieś inne zdrapeczki piękne. Dobra, kochani, dzięki wielkie za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mamy nadzieję, że się podobał i że mieliście zaskoczenie fajne na koniec, tak jak my. I co, widzimy się w kolejnym odcinku. Pięknego dnia Wam życzymy. Pa, pa!
Siemanko.